70 lat temu w Małej Górce doszło do haniebnego mordu na 25 niewinnych Polakach. W niedzielę uczczono pamięć rozstrzelanych. Na polu nieopodal miejsca kaźni odprawiono uroczystą mszę świętą w intencji zamordowanych oraz odbył się apel poległych. Żołnierze z jednostki ze Śremu oddali salwę honorową.
Raz! Pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń!
W uroczystości wziął udział Wojciech Majchrzak, wójt Kołaczkowa i wnuk rozstrzelanego Franciszka Majchrzaka.
Tą historię.
Bardzo pozytywnie był wspominany dziadek Franciszek. W fatalnym dniu akurat został rozstrzelany, bo w imieniny własnej żony. Zostawił żonę z szóstką dzieci. Owdowiała właśnie w ten dzień, w dzień własnych imienin. Z tego co wiem z opowiadań, bo mój ojciec miał tylko 5 lat, także nic nie pamięta z tego. Z opowiadań, z tego co wiem, to właśnie ten Niemiec tutaj tak jakby proponował ojcu, żeby wrócił do Bieganowa się pożegnać z rodziną i chyba to miało na celu, żeby po prostu tak jakby mu dawał do zrozumienia, że ma nie wracać. Ale no chciał być fair wobec całej rodziny i wrócił i zginął, ponieważ chyba domyślał się, że jeżeli nie wróci, to mogła być taka sytuacja, że mogła zginąć cała rodzina.
Na obchodach pojawił się pochodzący z Targowej Górki pułkownik Mieczysław Chęciński, świadek tragicznych wydarzeń sprzed 70 lat.
Przebieg haniebnego mordu.
Powinniśmy wybaczyć Niemcom?
My już wybaczyliśmy. Jednym i drugim. Teraz są jedni, ale przedtem byli jedni i drudzy. Przyjeżdżali, klękali przed obeliskami w Warszawie prezydenci Niemiec. Więc uważam, że na tym powinniśmy zakończyć, żeby sobie już nie wypominać. Szczególnie Nie wyobrażam sobie, żeby ten balast szedł za nami, jeżeli na przykład młodzież polska będzie mogła służyć w niemieckiej armii jako po prostu zatrudnieni, bo brakuje sił w wojsku, jeżeli chodzi o Niemcy.
O trudnych relacjach polsko-niemieckich mówił poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Dolata.
Więc słusznie pan powiedział, że to jest zbrodnia dokonana przez Niemców, bo dzisiaj często używa się takiego nieokreślonego terminu naziści, a wiemy, że w wielu krajach, niestety również w Niemczech, próbuje się relatywizować zbrodnie z okresu II wojny światowej. Wiele mediów niemieckich przecież pisze o tym, że największą zbrodnią II wojny światowej to było wypędzenie Niemców. O zbrodniach na Polakach się prawie zupełnie nie pamięta. Jeszcze pamięta się o zbrodniach na Żydach, natomiast tragedia narodu polskiego pozostaje coraz bardziej zapomniana.
Po mszy pod pamiątkowym obeliskiem jeszcze długo składano wiązanki kwiatów i zapalano znicze.